Siemanko widzowie, ja jestem Draxil i zapraszam was na drugi odcinek z Farming Simulator 25. Generalnie dzisiaj lecimy tak. Najpierw siejemy rzepak na polu numer 5. Puszczę od razu pracownika. Albo w sumie się tepnę, żeby tą pszenicę tu jechał. Tam w międzyczasie jeszcze na tamtym polu pracownik kultywatoruje. No i generalnie pomiędzy pierwszym odcinkiem kupiłem tak, jeszcze tam jest opryskiwacz. I myślę, w następnych odcinkach jakoś tam albo orka będzie na tym polu, co jest tutaj pszenica, albo polecimy właśnie z opryskiem na chwasty. No i nowa przyczepka też jest, zamiast tej małej, bo takie gówno małe to wiecie. Po co nam to? I na tym polu generalnie też polecimy z rzepakiem tak samo jak na tym. No bo po co lecisz czymś innym, jak to oddaję, tak? Myślę, że początek tak odcinka posiejemy sobie tutaj trochę, później może na kombajn się przesiądę. I myślę, że tyle. Tak myślę, czy jakieś zwierzątka, może coś kiedyś w najbliższej przyszłości, czy jakieś kury, czy krowy, czy bawoły, czy kozy, czy może owce. Może jakaś szklarnia też w sumie tutaj, to puste miejsce przed nami. Nie wiem. Oczywiście wiadomo, zachęcam do subskrybowania kanału. Jakaś łapeczka w górę, coś. Po pierwszym odcinku z głosem AI uznałem, że może jakość głosu nie jest super, ale lepiej zawsze ze swoim mikrofonem coś tam pogadać. Lepszy kontakt z widzami złapać. Może nie ma ich dużo, ale może w najbliższej przyszłości ktoś się tutaj pojawi. Bardzo na to liczę. Też tak myślę, że może w ciągu kilku najbliższych dni zacząć serię z Medieval Dynasty. Lubię tą gierkę, coś tam kiedyś grałem, więc myślę, że można coś tam pokombinować z tym.
To tutaj pracownik tam w kółko jeździ. Oczywiście klasycznie coś tam jakieś... O, zgliczował się? Nie, cofa. Dobra. Jak ja nie lubię tych pracowników w tej grze, no to jest masakra. Ale może kiedyś coś poprawią, ale i tak nie ma tragedii, jakby nie patrzeć, w ciągu tam kilku edycji zawsze poprawiają. Narzekać nie ma co, zawsze mogło być gorzej, ale mogło być też lepiej, jakby nie patrzeć. No, zmieszczę się, dobra, dam radę zawrócić. Rzepak, rzepak tutaj, rzepak tutaj. Tak myślę, że może na tamtym polu, tym numer 2, tam co ten pracownik kultywatoruje, też może dać rzepak jakiś. No już w sumie lecieć na rzepak to lecieć wszędzie, nie? Bo zobaczmy cenę. Kiedy rzepak jest najlepszy? Gdzie tu jest rzepak, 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 tu jest rzepak. Grudzień, czy my zdążymy? No, może być ciężko, żeby tutaj zdążyć do najlepszej ceny, ale najwyżej sprzedamy po gorszej, albo będzie się jeść to w silosie. Tak czy siak, zarabiać zaraz trzeba w końcu zacząć. Mówię, może te szklarnie w jakimś odcinku postawimy, no bo to jest darmowy pieniądz. Oczywiście jakaś tam modyfikacja będzie na automatyczną wodę, no bo nie widzi mi się co chwilę jeździć z beczką. A to jakiś tam wielki cheat to nie jest, więc nie powinno być problemu. No i oczywiście tam koło opryskiwacza też jakieś palety już tam mam zakupione z opryskiem i tym chwastobójczym środkiem. I tam jeszcze jakaś jedna paleta jest nawozu, co mi została z tego siewnika, o, tylko tu 500 litrów wlazło, więc tam jeszcze 500 litrów jest nawozu. A, litrów w sumie to powinno być kilo, ale no. Ja tam nie wiem, co twórcom siedzi w głowie. Tak już się przyjęło, litry i są litry.
No, teraz chyba już zacznie jeździć tam i z powrotem. Mi się wydaje, pracownik, chyba że jeszcze będzie tam wymyślał. No ja tutaj już na dobrą sprawę pół pola mam zrobione, szybciutko poszło. I więc nawet może jak zasieję całe te pole, to od razu się przerzucę na... Kurwa. Przesiądę się do kombajna, o. Trochę za szybko. Opuściłem, ale ciul tam. Ja tam jakiejś super realnej serii nie gram. Myślę, że często super siła będzie używana. Może jakiś autoload też. Ale czasami może jakiś odcineczek będzie jakieś ładowania beli czy coś dla tak. Dla urozmaicenia. Bo ciągle i to samo to mi się też nie widzi robić. Jednak jeszcze jeździ w kółko. Ale już chyba teraz będzie jeździł w tą i z powrotem. I tak w sumie też myślę, jak ja może inne gierki nagrywać na kanał. Możecie pisać propozycje w komentarzu. Może się coś ogarnie. Może jakiś Eurotruck albo coś. Albo na przykład, nie wiem, Contraband Police. Też mógłbym pyknąć. Co tam jeszcze mam? O tym Medieval Dynasty mówiłem, to mnie akurat ciągnie, bo wrócimy sobie po tam 2 latach nie grania w tą grę.
No i tu końcóweczka, zaraz idziemy do kombajnu. O, 80% zapełnienia zbiornika, tu zaraz tam. Jak będzie pełny, to zwolnię pracownika. Tutaj dam, żeby dokończył najwyżej. Podjadę pod przyczepę i dalej będę robił ja. No, dobra. Nic nie jedzie, nic nie jedzie. Nic nie walnę. Jak tam majster? Dobra, jeszcze jedziesz. Kurde, jakie zygzaki na tym polu tutaj. No, no. Zobaczymy, czy zdążę. Może. Choć on już tam chyba zwalnia. Albo nie, bo to jeszcze tak, no, jednak dobrze widziałem. Dobra, to tutaj już damy pracownika. A ja idę do kombajnu. Do Masseya Fergusona mojego.
Zobaczymy, jak ten pracownik tam posieje ten kawałek, bo pewnie zacznie jeździć jak debil jakiś. Wcale bym się nie zdziwił. Generalnie. Dalej, ale długo się wysypuje z tego kombajnu. Dobra. Chowamy rurę, niech tamten kończy. O, ten też ładnie tej poleciał tam. Myślałem, że on daleko będzie, a tu nie jest źle, nie jest źle. A sprawdźmy, jak pszenica. Kiedy tam cena? Styczeń, kurde. To może pszenicę dać na tych dwóch polach w sumie, ale z pszenicy nie ma pieniędzy też. Ale z drugiej strony zawsze będą jakieś pieniądze, nie? Chyba tak zrobię, chyba dam pszenicę jednak, no. Pszenicy też więcej będzie. Coś tam wpadnie, może 50 tysięcy chociaż. 40. Przyda się, przyda. Chociaż no ciągle myślę o tych szklarniach, bo to tanie są, a to są pieniądze za darmo, nie? W sumie pszenicy też bym cały nie sprzedawał, od razu bym zostawił, bo może te kury ta. Też jakby nie patrzeć, darmowe pieniądze są. Nie wiem, pomyślimy, pomyślimy. Skończył, nie skończył tam. Ło, kurde, ale byłby omijak zera. Kurde, ale mnie denerwuje teraz to w pracownikach, że nie może jeździć ciągle wzdłuż pola. Do końca tylko najpierw musi zrobić albo tak, jak teraz ja jadę, albo zacznie od właśnie obrzeży pola. To mnie właśnie trochę denerwuje, że nie ma opcji, żeby on jeździł po prostu całą długość pola wszerz. Nie wiem.
Giants to jest Giants, jakby nie patrzeć, nie? Oni tam sobie lubią pochachmęcić. No, trochę tej pszenicy będzie. Z tamtego pola to już w ogóle by było dużo. To eleganckie pole. Myślę, że kiedyś można też te dwa tutaj pola połączyć. Czwórkę z które to jest pole? Jest trójka pewnie. Ta, trójka będzie. Czy ten debil naprawdę jeździ? Ja pidi. Nie, idę do niego. Co on tu? No, on pole już całe zrobił. On tu jeździ i mi pieniądze traci. Dobra. Tu widziałem, że był jakiś omijak. Tego od razu zrobię. Dobra. I zobaczmy, jak tutaj zrobił. Dobra, przejadę, bo to tak, kurde. Tu mi się wydawało, że nie było. Dobra. Hej, będzie git. Chyba tak zrobię, no. Pszenica. Ale to poczekam najpierw. Aż skończę, bo się będę kluczować u siebie, to mandzioły głupie. On tam jakoś jedzie, ja tu dokończę i myślę, że będziemy kończyć odcinek. I tak jak mówię, kurde, tak jak mówiłem w następnym, pewnie tutaj myślę, czy orki nie zrobić w sumie na tym polu. Ja jak sobie tak sam gram, to nigdy generalnie orki nie robię, bo mnie aż denerwuje to, że takie krótkie są te pługi. Więc może dla odmiany sobie wypożyczę, bo raczej mnie nie będzie stać, ile tu kosztują pługi. Pługi. O, 1,2 metra i już lecę. 2,5, no pewnie. 4, 2, yeah. A, głębosze. O. 3, 153, 4, no. 4. To jakiś Skodosus, nie, takie rzeczy nie robimy.
No ale nie mam nawet ciągnika, żeby te 4,2, no bo 2,5 metra. Czarno to widzę. Ale najwyżej jak mus to mus się przejedzie z pół pola i zajmie cały odcinek. Będzie nuda w ciul i tyle. Najwyżej kupimy szklarnię w następnym odcinku, jak będzie aż tak nudno. No tutaj widzę ładnie. Już pół zbiornika, myślę, że będzie tak z 60-70%. Jak skoszę całe. No nawet więcej może być. Z 75 nawet. Albo te kury. Tylko że kury chyba dosyć dużo kosztują. Musiałbym ten największy kurnik postawić. To będzie pewnie około stówy, 50 tysięcy. Już nie będę sprawdzał, nie będę przedłużał, bo więcej niż 20 mi się wydaje minut odcinek nie ma sensu. Zresztą możecie pisać, czy na przykład po 20 minut, 30 minut nagrywać. Ty, ale czemu ja mam tu ciągle rzepak? Ten header? Bo to chyba tak... Rzepak teoretycznie powinien mieć te takie kosy z boku, ale on chyba tak normalnie, ten header tak nie wygląda. Nie wiem w sumie. I myślę, że poza odcinkiem sobie... A nie, bo mieliśmy orkę robić. To poza odcinkiem tam zasieję tamte pole pewnie. Albo w trakcie następnego zobaczymy. Się pomyśli. Był tak ładnie przy tym lazu, a teraz tak trochę zwolnił. No ale teraz ma, jak dookoła jeździ, to ma więcej do przejechania. Jakby nie patrzeć, no będzie 70, czy nie będzie? Jest. To zaraz sprawdzimy, ile będzie w całej przyczepie od razu. Rurę wyciągniemy. No, to żebym nasypał drogę. Elegancko. No, będzie ile? Z 12,5? Nie, nawet 13,5 będzie.
No i elegancko. Nawet trochę ponad. No to co? Myślę, że w tym odcinku to na tyle. Tutaj pracownik dokończy. Zachęcam, tak jak mówiłem, do subskrypcji, do łapek w górę. Jakieś komentarze możecie napisać, jakieś sugestie, tak jak przedtem mówiłem. Więc generalnie w tym odcinku to by było na tyle. Dzięki za oglądanie. Cześć.